Moi drodzy widzowie, to już drugi filmik dzisiaj, ale wydarzyło się, słuchajcie, coś nieprawdopodobnego. Nagrywam to, słuchajcie, od razu jak się o tym dowiedziałem, bo sprawa jest naprawdę, słuchajcie, gruba. Jeśli kochasz skiny w CS-ie, to ta informacja, którą dzisiaj usłyszysz, bardzo cię zaboli. Dlatego, bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do tego filmu i słuchajcie, oglądajcie do końca, bo naprawdę film jest mega mocny, wydarzyła się mega gruba rzecz. Ja, słuchajcie, ostatnimi czasy trochę siedzę w skinach, dlatego też na pewno odczuję tego piętno. Pozdro! No witam, witam Cię, mój drogi pierniczku, bardzo serdecznie. Chciałbym Cię zaprosić na stronę CSGO Skins. Na stronce bardzo regularnie organizowane są nowe eventy. Strona oferuje wiele możliwości, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU na start dostajecie 10% i 2 zł i 10 groszy na pierwszą skrzynkę. Moi widzowie, ostatnimi czasy na CSGO Skinsie ruszyłem z konkursami za ponad 7,5 tysiąca złotych. Tak, dobrze słyszycie, 7,5 tysiąca złotych. A żeby zgarnąć któregoś z tych skinków, słuchajcie, musicie wpłacić minimum 8,40 z kodem SWISTU. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. A więc, moi drodzy widzowie, słuchajcie, o czym mowa. A mowa o stronie BUFF163. Jak każdy wie, jest to strona, gdzie naprawdę za dobre pieniądze jesteśmy w stanie dostać skiny, ale niestety została zbanowana oficjalnie przez Valve. Weszło to, wydaje mi się, że dosłownie przed chwilą, jak możecie zobaczyć, aktualnie na Buffa nawet nie możemy się zalogować. Klikam, bum, komunikat, słuchajcie. Buff został właśnie zbanowany oficjalnie przez Valve'a. Ta strona już nigdy nie będzie miała miejsca, nie będziemy już brali cen z tej strony, bo po prostu nie da się z niej skorzystać. Słuchajcie, nie wiem teraz co będzie. Skąd w ogóle będą brane ceny do skinów? Buff był po prostu największy. Już ostatnio zostały jakby możliwości sprzedaży skinów ograniczone do użytkowników europejskich, a w tym momencie, jak widzicie, jest właśnie to. Buff został oficjalnie zbanowany przez Valve. To jest naprawdę, słuchajcie, gruby, gruby temat, którym większość ze społeczności CS-a powinna się, słuchajcie, zainteresować, bo to bardzo zmieni ceny skinów. O to chodzi, słuchajcie. W tym momencie skiny już nie będą tak łatwo dostępne za takie psie pieniądze na Buffie, tylko w tym te ceny skinów naprawdę pójdą w górę. Jestem w ciężkim szoku, słuchajcie, trzymam skiny, bo wiem, że to wszystko pójdzie mega w górę, a oficjalnie, słuchajcie, mamy teraz kilka jakby innych perspektyw, gdzie możemy sprzedawać swoje skiny, na przykład Pirate Swap też jest dobrą perspektywą, CS Float jeszcze jest, słuchajcie, no jest grubo, słuchajcie, jest grubo, ta informacja naprawdę wydaje mi się, że zmieni ceny tych skinów, no nie ma innej opcji, słuchajcie, no jak platforma, która była największa, nagle dostaje oficjalnego bana od Valve. Jest to, słuchajcie, rzecz naprawdę mocna. Ten filmik, słuchajcie, nie jest za długi, ale musiałem się tą informacją z wami podzielić. No, jak widzicie, no nie ma już buffa, już nie ma. I te wszystkie ceny skinów pójdą bardzo, bardzo w górę, słuchajcie. To już nie będzie tak jak kiedyś, że 90% buff ktoś płaci. Oj nie, nie, te czasy, słuchajcie, się po prostu skończą, bo z buffa nie da się już korzystać. I to nie, że nie da się korzystać, że tak powiem, w Europie, tylko nie da się korzystać na całym świecie. A dodatkowo, jak widzicie, mogę tu kliknąć kontynuuj, mogę się na tą stronę zalogować tylko przez to, ale ja nie ryzykuję, słuchajcie, jeśli Valve tak się wziął za buffa, to znaczy, że osoby, które z niego korzystają, mogą dostać bany. Słuchajcie, to jest Valve, a Valve jest jakby firmą, której decyzje są mega, mega dziwne, dlatego ja z buffa w ogóle odpuszczam, odchodzę, nie dotykam tej strony, boję się jakichkolwiek banów na swoje inwentory, jestem, powiecie, że pizdą, ale tak robię, nie chcę mieć jakiegokolwiek banu i wam polecam, słuchajcie, to samo, no. Buff się skończył, trochę był u nas, ale niestety już jest koniec buffa, czy dobrze, czy źle. I tak, słuchajcie, ostatnimi czasy był problem strasznie właśnie z sprzedażą skinów na buffie, jedynie co się z buffa brało, słuchajcie, to ceny, no bo na buffie te ceny były po prostu przezajebiste, a w tym momencie to się wszystko kończy. Dlatego dziękuję wam bardzo, że oglądaliście do końca. Mam nadzieję, że fajnie, że dodałem tak szybko tą informację, która naprawdę zmieni ceny skinów. Jest to w mojej opinii bardzo ważne w środowisku CS-a, dlatego pamiętajcie o subiku, łapce, fajnym komentarzu i dajcie znać, co o tym myślicie. Pozdro!